Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tu Jolanta Wasilewska, Lepsza Strona Edukacji. Dzisiejszy film jest bardzo ważny dla nauczycieli, którzy pełnią funkcję mentora. I to zarówno dla tych, którzy pełnią ją od 1 września, jak i tych, którzy już kilka lat są mentorami. Dlaczego? Dlatego, że od 1 września nastąpiły zmiany w obowiązkach mentora, w przepisach dotyczących tych obowiązków. Właściwie zostały te obowiązki uściślone. Niektóre wiążą się ściśle z obowiązkami mentora, natomiast inne są związane ze zmianami w przepisach dotyczącymi awansu nauczyciela początkującego. Ale chciałabym, aby to wybrzmiało tutaj na początku bardzo wyraźnie. Uwaga! Te zmiany w obowiązkach mentora dotyczą tylko tych mentorów, którzy rozpoczęli pełnienie tej funkcji od 1 września 2025 roku. Nie dotyczą mentorów, którzy pełnią tę funkcję, zaczęli pełnić tę funkcję wcześniej, przed tą datą 1 września. Za chwilę omówię po kolei wszystkie obowiązki mentora. Może są tutaj osoby, które dopiero teraz rozpoczynają pełnienie tej funkcji, jest to dla nich ważne. Oraz powiem, jakie mamy różnice w obowiązkach, co zostało dopisane do tych obowiązków. Posłużę się tutaj takim zestawieniem, które przygotowałam dla Was w moim kursie dotyczącym właśnie roli zadań opiekuna stażu i mentora. I tutaj zachęcam Was do skorzystania z tego kursu, ponieważ omawiam w nim nie tylko obowiązki mentora, ale też opiekuna stażu, bo może ktoś jest też opiekunem stażu. Omawiam najważniejsze zagadnienia z procedury awansu nauczyciela początkującego, ale też nauczyciela kontraktowego, który odbywa staż na stopień nauczyciela mianowanego. Ten kurs składa się z 3 lekcji, a trzecia dotyczy współpracy nauczyciela właśnie, który jest w trakcie przygotowania do zawodu, czy nauczyciela kontraktowego z jego opiekunem stażu czy mentorem. I tutaj proponuję Wam wzory dokumentów, które służą właśnie udokumentowaniu tego, jak wygląda Wasza współpraca, takie jak kontrakt, jak harmonogram współpracy. Mówię o tym, w jaki sposób omawiać zajęcia. Proponuję notatkę przed obserwacją zajęć, po obserwacji zajęć, czyli myślę, że wszystkie takie dokumenty, które będą Wam bardzo przydatne. Zachęcam do skorzystania z tego kursu. A teraz omawiamy sobie obowiązki mentora i różnice w przepisach.
I tak, mamy pierwszy obowiązek, który się nie zmienił. Był przed 1 września tego roku i jest nadal. Wspieranie na bieżąco nauczyciela w procesie wdrażania do pracy w zawodzie, w tym zapoznania go z dokumentacją przebiegu nauczania, działalności wychowawczej i opiekuńczej oraz innymi dokumentami obowiązującymi w szkole. Następne udzielenie nauczycielowi pomocy w doborze właściwych form doskonalenia. I tutaj tylko wspomnę, że na mojej stronie www.lepszastrona.edu.pl znajdziecie też kursy dla nauczycieli początkujących, którzy rozpoczęli pracę od 1 września tego roku, ale też dla nauczycieli początkujących, którzy rozpoczęli przygotowanie do zawodu wcześniej. Każdy jest dostosowany do specyfiki tego awansu i uwzględnia już zmiany w przepisach. Następnie dzielenie się wiedzą i doświadczeniem w zakresie niezbędnym do efektywnej realizacji obowiązków nauczyciela. Również mamy ten sam zapis w poprzednich obowiązkach, jak i teraz. Tutaj zmiany nie ma. No i przechodzimy do tych zapisów, w których nastąpiły zmiany. Dotychczas w obowiązkach mentora był następujący zapis. Umożliwienie nauczycielowi obserwowania prowadzonych przez siebie zajęć oraz omawianie z nim tych zajęć. Nie było określone, ile tych zajęć powinien nauczyciel obserwować. Od 1 września zostało to zmienione i ten obowiązek brzmi następująco. Umożliwienie nauczycielowi obserwowania prowadzonych przez siebie zajęć oraz omawianie z nim tych zajęć w wymiarze co najmniej jednej godziny w miesiącu w pierwszym roku odbywania przygotowania do zawodu nauczyciela i co najmniej 4 godzin w każdym kolejnym roku odbywania przygotowania do zawodu nauczyciela. A więc teraz mentor musi prowadzić jedne zajęcia w miesiącu w pierwszym roku dla nauczyciela przygotowującego się do zawodu oraz 4 takie zajęcia w każdym kolejnym roku przygotowania do zawodu i potem trzeba z nauczycielem te zajęcia omówić. Kolejny obowiązek przed 1 września. Obserwowanie zajęć prowadzonych przez nauczyciela oraz omawianie ich z tym nauczycielem. Też nie była określona liczba tych zajęć. Teraz mamy zmianę w tym zapisie i brzmi on następująco. Obserwowanie zajęć prowadzonych przez nauczyciela oraz omawianie z nim tych zajęć w wymiarze co najmniej jednej godziny w miesiącu w pierwszym roku odbywania przygotowania do zawodu nauczyciela i co najmniej 4 godzin w każdym kolejnym roku odbywania przygotowania do zawodu nauczyciela.
Czyli również nauczyciel początkujący musi prowadzić takie zajęcia w obecności swojego mentora i tutaj już mamy określoną liczbę. W pierwszym roku jedne zajęcia w miesiącu, w kolejnych latach 4 zajęcia w roku, w każdym roku przygotowania do zawodu. I teraz, tak jak powiedziałam, te zapisy dotyczą nauczycieli oraz ich mentorów, którzy rozpoczęli przygotowanie do zawodu od 1 września tego roku. Ale słuchajcie, to jest takie uściślenie przepisów. Czyli tak jak gdyby ustawodawca powiedział, jakie są jego oczekiwania wobec mentorów. Dlatego uważam, nie obowiązuje ten zapis mentorów, którzy rozpoczęli pełnienie tej funkcji przed 1 września tego roku. Ale uważam, że wcale nie zaszkodzi, jeżeli Wy też weźmiecie sobie to do serca i będziecie obserwować czy prowadzić po 4 zajęcia w każdym roku przygotowania do zawodu, poczynając od tego drugiego. Ale tak jak mówię, nie jest to dla Was obowiązkiem, dotyczy to tylko tych, którzy rozpoczęli przygotowanie do zawodu od 1 września i ich mentorów. Kolejny zapis. Tutaj się nic nie zmieniło. Inspirowanie i zachęcanie nauczyciela do podejmowania wyzwań zawodowych. Został taki sam zapis. Kolejny, również bez zmian. Poszerzanie swojej wiedzy i doskonalenie umiejętności w zakresie niezbędnym do pełnienia funkcji mentora. Tak jak widzicie, powinniście poszerzać swoje wiadomości na ten temat, dlatego tym bardziej zachęcam do skorzystania z tego kursu, zwłaszcza że tam też jest dużo informacji praktycznych, są ćwiczenia dotyczące tego, jak udzielać informacji zwrotnej nauczycielowi w taki sposób, aby go nie zniechęcić do pracy, ale też jak zachowywać się, jak mówić do nauczyciela, który nie bardzo chce przyjmować tę informację zwrotną do siebie. Kolejne, wydanie opinii o pracy nauczyciela początkującego, który jest oceniany w trakcie odbywania przygotowania do zawodu. I tutaj, słuchajcie, nie zmieniło się to, że mentor musi przygotować taką opinię o pracy nauczyciela, natomiast zmieniły się terminy przygotowania tej opinii. Dotychczas nauczyciel początkujący pierwsze zajęcia przed komisją prowadził w drugim roku przygotowania do zawodu. Wtedy też po raz pierwszy jego praca była oceniana. W tej chwili nauczyciel początkujący od 1 września ma podpisywaną umowę na jeden rok szkolny i takie zajęcia przed komisją prowadzi już w pierwszym roku przygotowania do zawodu i jego praca jest oceniana również w pierwszym roku. Dlatego Mentor będzie musiał przygotować po raz pierwszy taką opinię o pracy nauczyciela w pierwszym roku przygotowania do zawodu, a następnie, tutaj się nic nie zmieniło, w ostatnim roku, bo wtedy po raz drugi praca nauczyciela początkującego jest oceniana. A więc mentor przygotowuje dwa razy taką opinię o pracy nauczyciela w trakcie. Jak przygotować taką opinię, do czego się odnieść, ponieważ mamy zarówno obowiązki nauczyciela początkującego, mamy wymagania, mamy też kryteria oceny. O tym, jak przygotować taką opinię, mówię właśnie podczas kursu, a też na mojej stronie, w mojej ofercie możecie znaleźć taki przykładowy wzór właśnie opinii. Kolejne zadanie. Wziąć udział w lekcji pokazowej nauczyciela początkującego w drugim roku przygotowania do zawodu. Tak było dotychczas. Teraz zmieniło się to właśnie w związku ze zmianą przepisów, czyli wziąć udział w lekcji pokazowej nauczyciela początkującego w pierwszym, a nie drugim roku przygotowania do zawodu. Ale uwaga, tutaj mamy jeszcze bardzo istotną zmianę. Doszedł jeszcze zapis, że również brać udział w lekcji pokazowej nauczyciela w ostatnim roku przygotowania do zawodu. Dotychczas mentor brał udział tylko w tej pierwszej lekcji pokazowej nauczyciela w drugim roku przygotowania do zawodu. Teraz również będzie brał udział w lekcji, którą poprowadzi przed komisją w ostatnim roku przygotowania do zawodu. Ale jeszcze raz podkreślam, dotyczy to tylko tych mentorów, którzy zaczęli pełnić tę funkcję, czyli nauczycieli początkujących, którzy rozpoczęli pracę od 1 września 2025 roku. Jeśli nauczyciel rozpoczął przygotowanie do zawodu wcześniej, to jego mentor nie będzie uczestniczył w ostatnim roku przygotowania do zawodu, w jego zajęciach pokazowych, nie będzie brał udziału w pracach tej komisji. Jest to też bardzo ważna informacja dla dyrektorów. A swoją drogą, drodzy dyrektorzy, jeżeli oglądacie ten film, jeżeli gubicie się już w przepisach dotyczących awansu, to zachęcam do skorzystania z mojej oferty. Mogę poprowadzić takie szkolenie dla Waszej Rady Pedagogicznej, zarówno stacjonarne, jak i online. Co jeszcze? Kochani, jeśli chodzi o te obowiązki, to byłyby wszystkie. Natomiast jeszcze zostało uściślone to, kiedy w pierwszym roku jest dokonywana ocena pracy. Dotychczas był tylko zapis, że ocena jest dokonywana w drugim roku przygotowania do zawodu, tak? Bo dotychczas była ta ocena w drugim roku. Teraz mamy zapis, że ocena jest dokonywana w pierwszym roku, ale też, uwaga, Nie wcześniej niż po 8. miesiącu przygotowania do zawodu, nie później niż w 11. Oraz gdyby nauczyciel zmienił miejsce zatrudnienia w ciągu tych pierwszych 8 miesięcy, to w nowym miejscu jego ocena pracy nie może być dokonana wcześniej niż po 3 miesiącach pracy i nie później niż w 12 miesiącu. Jaka jeszcze istotna zmiana tutaj jest dotycząca oceny pracy? Dotychczas mieliśmy taką sytuację, że na przykład dyrektor dokonał oceny nauczyciela początkującego w czerwcu, nauczyciel zdał egzamin i od 1 września zmieniał pracę. Dyrektor był zobowiązany po raz kolejny dokonać jego oceny pracy związanej właśnie ze zmianą miejsca pracy. W tej chwili mamy zapis, że jeżeli taka ocena została dokonana w ciągu ostatnich 3 miesięcy przed zmianą miejsca pracy, to ta ocena jest uznawana również za taką ocenę właśnie związaną z tą zmianą. Czyli teraz najlepiej oceniać nauczyciela początkującego w czerwcu. Mieści się wtedy dyrektor w tym kryterium po 8 miesiącu, przed 11, ale też może, jeżeli nauczyciel zmieni miejsce pracy, to nie będzie musiał dokonywać kolejnej oceny, bo ta ocena będzie dokonana w ciągu ostatnich 3 miesięcy, czyli tutaj będzie miał zdecydowanie mniej pracy. Też to, co się zmieniło, może też o tym powiem, bo być może Wasi podopieczni będą zmieniać miejsce pracy. Dotychczas dyrektor miał na dokonanie oceny pracy związanej ze zmianą miejsca pracy 21 dni od momentu rozwiązania umowy o pracę. W tej chwili został ten termin wydłużony i dyrektor ma 30 dni na dokonanie oceny pracy nauczyciela związane ze zmianą jego pracy. 30 dni roboczych. Jeżeli więc jakiś nauczyciel zmienił miejsce pracy od 1 września tego roku, to wkrótce już ten termin na dokonanie oceny będzie się kończył. I w związku z tym też przypominam, że na mojej stronie znajdziecie całość dokumentacji związanej z oceną pracy, ale też taki dokument, w którym są zapisane uzasadnienia do każdego kryterium, z którego mogą skorzystać zarówno dyrektorzy, jak i nauczyciele, którym dyrektor zlecił przygotowanie samooceny. No i też jeszcze jedna bardzo ważna zmiana. Dotychczas, jeżeli nauczyciel początkujący pracował w kilku placówkach, to w każdej musiał rozpocząć przygotowanie do zawodu. W tej chwili to się zmieniło i jeżeli nauczyciel pracuje w kilku placówkach, to przygotowanie do zawodu odbywa tylko w jednej wybranej przez